Zapraszam do obejrzenia malarskiego cyklu Światów Zamkniętego Jaja. Każdy człowiek ma inną perspektywę wewnętrzną, ale też pejzaże wewnętrzne się różnią, bo każdy z nas to inny świat. Szukanie siebie zaczyna się od wejścia w głąb własnej istoty. Cykl Piesztany, ten, który dziś prezentuję, wprowadza w stany wewnętrzne. W świat, którego istnienia w sobie nie podejrzewamy, dopóki nie zostaniemy zmuszeni do konfrontacji. A co człowieka zmusza? Kryzys, pojmowany w dość szerokim kontekście. Ulega wówczas zburzeniu cała wyobrażeniowa konstrukcja o samym sobie, a człowiek zderza się z nieposkromionym żywiołem ciemności, z prawdą o sobie. Piesztany są cyklem bardzo dualistycznym, charakteryzującym zamknięcie, walkę, bunt i silne tarcia wewnętrzne. Trzeba pamiętać, że największym wrogiem dla nas samych jesteśmy my sami. Nasze wątpliwości, zranienia, niemożności, namiętności i emocje. Z taką dynamiką ciemności trzeba nam się mierzyć, a także z odwiecznym wrogiem, który na polu walki osobistej kusi nas, oszukuje i zniewala. Z ego i siłami zła. Nie ma człowieka, który mógłby powiedzieć, że ta walka go nie dotyczy. Jeśli tak mówi, to z pewnością nie wie, kim jest. Wszystkie języki świata znają słowo dusza. Bez względu zatem na światopogląd, każdy ma jakieś o niej wyobrażenie. Jedynie ateista wyobraża sobie brak duszy. I tu muszę uściślić pewne sprawy. Cały obraz duszy zna tylko Bóg. Człowiek nie może jej w pełni pojąć, bo przecież sam siebie nie stworzył. Może natomiast posiadać talent do malowania tego, co mu w duszy gra. A co mu gra? Stany duszy można opisać dźwiękiem, słowem, symbolem i kolorem. I to jest jedyny język, który rozumie podświadomość. Tylko językiem sztuki można się z nią dogadać. Dźwięk ma moim zdaniem największą siłę penetracji, schodzenia w głąb psychiki. Stąd wielka popularność mantr, zaśpiewów, operowania słowem na głos. Słowo niesie ze sobą pewną jakość, która kształtuje tkankę duchową człowieka. Określa go. Słowo podbite emocją ma jeszcze większy zasięg. Mówiąc w skrócie, ma moc. Tyle, że nie będę mówić o wibracji dźwiękowej, ale o obrazie, bo jako malarka posługuję się symbolem i kolorem.
Dociekliwy człowiek zapyta, to jak właściwie można zobaczyć duszę? Dla wielu ludzi to jest niemożliwe, bo wyobraźnię mają za ciasną lub wcale. Ale każdy człowiek ma oczy. Patrzy nimi na świat zewnętrzny. Każdy też posiada wzrok wewnętrzny. Nie każdy tylko ma tego świadomość. Tymczasem wzrok wewnętrzny prowadzi nas przez meandry umysłu. Nie jest prawdziwe twierdzenie, że każdy człowiek ma takie same możliwości umysłowe, ale każdy może wyrobić w sobie wzrok wewnętrzny. Pytanie, jak? Według Ewagriusza z Pontu umysł jest w stanie zobaczyć sam siebie. Każdy umysł widzi siebie inaczej, co generalnie zależy od stanu jego oczyszczenia. Ludzie pogrążeni w depresji nie widzą nic, a jeśli coś, to nieprzeniknioną czerń. Umysł pogrążony w ciemności tkwi w rozpaczy. Rozpacz unicestwia, czasem nawet wymusza działania człowieka przeciwko sobie. Rozwój człowieka ma na celu wejście w obszar wiary, gdzie łączność duszy ze światłem niestworzonym unicestwia ciemność i ma to do siebie, że zmienia obrazy wewnętrzne i poznaje siebie w łączności ze Stwórcą. Aby to się dokonało, wiele musi się wydarzyć. Myślę tu o przeciwnościach wynikających a to z lęków egzystencjalnych i związanych z nimi strachem o przetrwanie, a to rozlicznymi pokusami, które serwuje nam świat, a to znów próbami duchowymi, których nie szczędzi nam opatrzność. Cała ta walka otwiera jednak oczy naszego umysłu. Umysł ciasny może przypominać gęsty las, gdzie nic nie widać. Poszerzenie świadomości jest jak wycinka lasu, a oczy umysłu mogą wtedy zobaczyć więcej. Bóg może sprawić, że umysł dozna wizji samego siebie, ale nie stanie się to, zanim człowiek nie wyzbędzie się namiętności. Malarstwo jest znakomitym medium, które pozwala człowiekowi rozeznać się w przestrzeni wewnętrznej. Przypomina mapę z określoną topografią, a mapa, jak wiemy, ułatwia człowiekowi odnalezienie orientacji w terenie. Niezwykle przenikliwie o moim malarstwie napisał niegdyś w przedmowie do katalogu znakomity artysta Alfred Biedrawa. Napisał: w malarstwie autorki widoczne jest krążenie jakiegoś pierwiastka pochodzącego z innego porządku, którego istotną cechą jest pojmowanie sztuki jako swoistego języka. Za pomocą linii koloru i przekształceń komunikuje swoje stany emocjonalne, takie jak własne intuicje, przeżycia i idee.
Uproszczenia formalne malarki operującej skrótem sprowadzanym w kompozycjach do znaku, formy nienaśladowcze oraz ukazywanie niezwykłych nastrojów uzyskiwanych przez szczególną harmonię i rytm sugerują bliską obecność sztuki symbolicznej. Tu pozwolę sobie jeszcze przytoczyć fragment wypowiedzi Waldemara Łysiaka, który w pierwszym tomie Malarstwo białego człowieka napisał: Obraz bowiem to nie tylko kolorowa scenka lub malownicza widokówka. To technika jego wykonania, jego historia, historia kultury danej epoki, historia wpływów, echa przeszłości, idee tudzież antycypacje, estetyka, filozofia i teologia. Wreszcie fragment życia autora, galon jego krwi. Tak to właśnie jest. Sztuka jest wielowarstwowa, wielowymiarowa i tak należy na nią patrzeć. Inaczej staje się kreskówką, kolorystyczną plamą, dla wielu byle śmieciem. A to jest niebezpieczne, bo w ten sposób idziemy w kierunku twierdzenia, że jest zbędna. Tymczasem człowiek ze sztuką obcował od zawsze. Kultury pierwotne z jedną przepaską na tyłku lub nawet bez niej zawsze były głęboko związane z duchowością. I tej potrzeby nie wolno nam zabić. A jeśli tak się stanie, nie będziemy już mieli wiele wspólnego z człowieczeństwem. Opowieść obrazów będę snuła w kolejnych odcinkach.